Witajcie w świecie, gdzie historia spotyka się z ryzykiem, a odrobina szczęścia może zmienić życie. Chciałbym Was dziś zabrać w podróż przez wieki, abyście mogli lepiej zrozumieć, dlaczego ruletka stała się symbolem zarówno odwagi, jak i elegancji. Wyobraźcie sobie XVIII-wieczny Paryż, miasto tętniące życiem, pełne artystów, wynalazców i marzycieli. To właśnie tam, wśród gwaru kawiarnianych rozmów i świateł lampek gazowych, powstała jedna z najbardziej znanych gier hazardowych. Legenda mówi, że sam Blaise Pascal, słynny matematyk i filozof, prowadzący swoje eksperymenty nad stworzeniem perpetuum mobile, stworzył mechanizm, który później stał się prototypem dzisiejszej ruletki. Co ciekawe, nikt wtedy nie mógł przypuszczać, że jego wynalazek zyska taką sławę. Przez kolejne dziesięciolecia ruletka rozwijała się i zdobywała uznanie w całej Europie. Początkowo była kojarzona z elitarnymi salonami gry, gdzie szlachta i bogaci przemysłowcy obstawiali zakłady, testując nie tylko swoje szczęście, ale i odwagę. Ruletka stała się szybko synonimem ryzyka, luksusu i niewiarygodnych wygranych, a także strat, które potrafiły zmienić człowieka na zawsze. Ale ruletka to nie tylko koło i kulka skacząca po numerowanych polach. To historia ludzkich emocji, od momentu zawahania, gdy gracz decyduje się postawić wszystko na jedno pole, po napięcie, gdy koło zaczyna się kręcić, a czas wydaje się na chwilę zatrzymywać. To szelest przesuwających się żetonów, krzyk szczęścia wygranych i cisza przegranego, który patrzy, jak jego marzenia nikną wraz z zatrzymaniem się kulki. Dziś mam możliwość przenieść Was do świata ruletki i zademonstrować coś naprawdę unikalnego. Dzięki innowacyjnym pomysłom producent kolekcjonerskich monet PikCoins wychodzi z kolejnym wyjątkowym projektem, prezentując monetę klasy Super Premium. Dzięki tej mennicy możemy doświadczyć emocji i piękna ruletki w zupełnie nowy sposób. Ale już nie przedłużając, przejdźmy do omówienia monety. Po rozpakowaniu paczki od razu zauważymy, że pudełko na monetę znacznie odbiega od standardowych wymiarów, ma imponujące wymiary 260 na 96 mm, co nadaje mu wyjątkowy charakter. Po otwarciu pudełka naszym oczom ukazuje się starannie zaprojektowany układ stołu do ruletki z polami do obstawiania oraz dołączonymi żetonami, które umożliwiają grę.
Po lewej stronie znajduje się duża, robiąca wrażenie moneta o wadze 3 uncji trojańskich i średnicy 50 mm, której detale są wiernym odwzorowaniem klasycznej ruletki. Rewers monety zawiera wszystkie charakterystyczne elementy ruletki, od numerowanych kieszeni po wysoką koronę ruletki, za którą chwyta krupier, aby wprawić koło w ruch. Wklęsłe kieszenie, do których wpada kulka, zostały precyzyjnie odwzorowane, co nadaje monecie wyjątkowego realizmu. Dookoła widoczny jest talerz ruletki, tak zwany tor, po którym kulka porusza się przed trafieniem do jednej z kieszeni. Rewers monety posiada wysoki relief, antyczne wykończenie oraz selektywne złocenie, a kieszenie zostały pokolorowane techniką UV printing. Wszystkie te elementy nadają monecie trójwymiarowy wygląd i potęgują efekt wizualny, podkreślając jej wyjątkowy charakter oraz precyzję wykonania. Na awersie w centralnej kompozycji widnieje herb emitenta. Dookoła herbu znajduje się pierścień, w którym umieszczono napisy informujące o próbie srebra, Silver 999, dalej wadze 3 os, czyli 3 uncje trojańskie oraz nazwę kraju emitenta i rok bicia Newey 2023. Cały awers nawiązuje do układu ruletki, tworząc jedną spójną całość z rewersem. W otoku rozmieszczono 6 oznaczeń nominałów, z których każdy to 7 dolarów oraz 6 kropek umieszczonych pomiędzy nimi, które symbolizują punkty na torze ruletki, czyli powierzchnię, po której kulka się ślizga, zanim trafi do jednej z kieszeni. Taki układ elementów podkreśla, że cały awers, podobnie jak rewers, zostały zaprojektowane z myślą o odwzorowaniu charakterystycznych cech ruletki. Dzięki tym szczegółowym elementom moneta staje się nie tylko kolekcjonerskim dziełem sztuki, ale również funkcjonalną miniaturą ruletki, która może być używana jako gra sama w sobie, dostarczając rozrywki i emocji podobnych do tych przy prawdziwym ruletkowym stole. Całość prezentuje się rewelacyjnie. Bardzo wysoka ocena. Tak więc, moi drodzy, mamy piękną monetę Super Premium o wadze 3 uncji trojańskich, która jest jednocześnie grą, w którą możemy grać. Moi drodzy, jeszcze nie było czegoś takiego w numizmatyce. Nakład tej monety jest bardzo ograniczony, bo wynosi jedyne 555 sztuk na cały świat. Oczywiście do zestawu dostaniemy piękny certyfikat autentyczności, na którym znajdują się wszystkie informacje dotyczące parametrów monety. Sam certyfikat jest jeszcze dodatkowo zabezpieczony hologramem, a numer monety jest oczywiście zgodny z certyfikatem. PikCoins, czyli producent ekskluzywnych i wyjątkowych monet kolekcjonerskich, jako partner tego odcinka przygotował specjalną ofertę dla wszystkich widzów kanału Rekin Srebra. Po wpisaniu hasła Rekin otrzymacie aż 10% zniżki na zakup tej monety. Więcej informacji oczywiście w opisie filmu.
Moi drodzy, taka moneta może służyć naprawdę jako świetny prezent dla brata, taty, znajomego, przyjaciela. Naprawdę jest tutaj bardzo duży wachlarz możliwości. Taka ruletka może przynieść naprawdę bardzo, bardzo dużo uciechy i radochy dla kolekcjonerów, dla silverstackerów. Posiadając taki unikalny przedmiot, możemy naprawdę dostarczyć bardzo dużo emocji i radości. Idą Mikołajki, idą święta, tak więc ten walor też pojawi się na pewno w filmie propozycji prezentów dla Silverstackera, tak więc już też niebawem taki odcinek powinien się pojawić na kanale. Tak jak mówiłem, moi drodzy, że rok 2024 będzie obfitował w duże wzrosty na złocie, w duże wzrosty na srebrze i w piękne walory super premium, bo jest to smoczy rok, tak więc na pewno końcówka roku będzie bardzo, bardzo ciekawa, a głosowanie o najlepszą monetę super premium 2024 roku, które zbliża się dużymi krokami, będzie naprawdę bardzo zacięte. Mam już kilku swoich faworytów, tak więc naprawdę jestem bardzo ciekawy, na kogo w tym roku będziecie głosować. W tamtym roku udział wzięło aż 2,5 tysiąca osób w głosowaniu. Co roku widzę, że coraz więcej osób zaczyna głosować, zaczyna się interesować takimi walorami, tak więc może być naprawdę, naprawdę ciekawie. W kolejnych materiałach oczywiście lecimy dalej z monetami premium, z monetami super premium. Pamiętajcie, moi drodzy, że wszystko, co mówię w swoich filmach, to nie są porady inwestycyjne. Na tym kanale nie uzyskacie żadnych porad inwestycyjnych. A na tą chwilę kłaniam się nisko. Dziękuję Wam wszystkim serdecznie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.